Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Witam się dzisiaj z Wami z mojej szklarni. Mamy końcówkę września, ja zaczynam wysiew poplonu. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób można rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Na początku przygotuję sobie odrobinę ziemię u mnie. Oj, tutaj jakaś cebulka się jeszcze zapodziała. Powiem tak, szklarnię no, wysprzątałam w miarę porządnie, ale wiecie jak to u mnie jest. Starałam się powyrywać wszystkie chwasty, żeby to ładnie te nowe wysiewy i nasadzenia miały szansę wytworzyć systemy swoje korzeniowe, żeby nie było problemu. Tutaj, jak widzicie, to są części takie nierozłożone jeszcze z kompostu, bo podsypywałam tutaj w połowie uprawy pomidorów kompost. Uprawa pomidorów jest u mnie zamknięta. Jestem bardzo, bardzo zadowolona w tym roku z tej uprawy. I teraz czas na wysiew i wysadzanie poplonu. Jest co prawda, jak widzicie ten filmik, już październik, mimo wszystko ja bym spróbowała wysiewać jeszcze teraz rzodkiewki, wysadzać do gruntu cebulę, dymkę ozimą. Jeżeli nie w gruncie, to możecie oczywiście w szklarni, tak jak ja, do czego Was zachęcam. I tak, ja będę dzisiaj wysadzać do szklarni, ale jeszcze do gruntu też, ale tak już pod koniec października razem z czosnkiem ozimym. Tak, żeby była różnica i porównam sobie, gdzie te roślinki będą rosły lepiej i troszkę zmienię strategię niż w poprzednim roku. W poprzednim roku płycej zasypywałam te cebulki, dymki. W tym roku postaram się zrobić troszkę to głębiej. Są różne teorie, więc ja sobie sprawdzę, jak najlepiej będzie je uprawiać u mnie w ogrodzie. Myślę, że powinny dać sobie radę zarówno tak posadzone płytko, bo w poprzednim roku tak zrobiłam i rosły super, ale właśnie chcę się przekonać, jakby to było, gdybym to zrobiła dużo, dużo głębiej. No nie dużo, po prostu o jakiś centymetr głębiej. Nieduża różnica, ale mimo wszystko zobaczymy, jak to będzie. Czyli teraz zabieramy się za tworzenie u mnie takich jakby wyznaczników, w które będę wysiewać sobie rzodkiewki. Pomiędzy te rzędy, które teraz robię, te rowki, będę wysadzać cebulkę dymkę za chwilę. Tak na takim szybkim przyspieszeniu, żeby za mocno nie zajmować Wam czasu. I tak, na próbę będę wysiewała dzisiaj sobie tak wprost do gruntu kapustę pekińską i kalarepę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak klasycznie będę wysiewała różne odmiany rzodkiewek. Wysiewam je tak w miarę nie za gęsto. Mam nadzieję, że ładnie wzejdą i ładnie urosną.
Sypię po kilka nasionek do takiego rowku i później przysypuję taką centymetrową warstwą ziemi. Zobaczymy. Mam nadzieję, że pięknie urosną i dadzą super plony. Teraz jeszcze na jesień. Co będę jeszcze wysiewać? Tutaj tak podczas sprzątania szklarni rozsypywałam na bieżąco nasiona koperku. Mam nadzieję, że ładnie wzejdzie. Teraz jeszcze sobie właśnie posprzątałam, tak trochę tę ziemię pograbiłam, ale myślę, że koperek jest taką rośliną, która na spokojnie sobie wyrośnie. I też sałaty będę wysiewać tak rzutowo. W tym roku zakupiłam dwie różne odmiany cebuli ozimej, czerwoną i taką zwykłą żółtą. Tą żółtą miałam w poprzednim roku. Super urosła i ją polecam. Gdzie można kupić tę cebulę? Allegro, wszystkie pewnie inne większe y, sklepy internetowe. Myślę, że na spokojnie w sklepach stacjonarnych, ogrodniczych. Mi się udało w tamtym roku w ogrodniczym kupić. W tym roku postanowiłam na Allegro, bo wyszło po pierwsze troszkę taniej, a po drugie dokupiłam sobie więcej odmian, bo w moim ogrodniczym było tylko jedna odmiana, ta żółta. A wiecie, chciałam troszkę też potestować różnych odmian. Czemu sadzimy teraz i w jakim w ogóle celu tą cebulę ozimą? Po pierwsze, można sadzić, tak jak ja, troszkę, mm, troszkę na wyrost, po to, aby sobie na spokojnie wczesną wiosną zajadać zielony szczypior. Teraz w zimie, podczas zimy, ta cebula powinna się ukorzenić i wytworzyć tak naprawdę jeden, dwa szczypiory zielone. I ta cebula sobie będzie super rosła przez zimę, da radę. Jeżeli nie wytworzy części zielonej, nic się nie dzieje, powinna na wiosnę ruszyć. Sadzimy teraz, podobnie jak czosnek ozimy, żeby przyspieszyć wzrost wiosną. Bo wiecie, trochę zrobi się cieplej, zwłaszcza w szklarni, czy w, przykładowo w gruncie, ale osłoniętym, na przykład agrowłókniną. Zrobi się szybko ciepło, ziemia rozmarznie i szybko te cebule ruszą, będą dużo szybciej niż te, które byśmy wysadzali wczesną wiosną. U mnie różnica była bardzo duża, bo ja zajadałam się tą szczypiorkiem i cebulą tak naprawdę jesień, zimę i wiosnę, i przez wiosnę, a zanim ja zdążyłam wysadzić, to praktycznie ta już cebula była taka duża. Nie ma co liczyć na zbyt duże zbiory cebuli, jeżeli chodzi o główki, ponieważ ta cebula, jeżeli nie zostanie zerwana w odpowiednim momencie, w waszej szklarni zrobi się zbyt ciepło, to szybko wybije w pędy kwiatowe. No bo wiecie, ona przeżyła zimę, Ona przeżyła przymrozki i myśli, że może wydać już nasiona. Niestety lub stety tak to działa. Jeżeli chcecie, to wiadomo, możecie sobie zostawić parę sztuk na nasionka, ale wiadomo, to osłabia cebulkę i potem już będzie tylko możliwy zbiór nasion. Ja sadzę dość gęsto, co kilka centymetrów, pięć, sześć od siebie w odstępach. Sadzę na głębokość trochę głębiej niż wielkość cebulki, myślę tak o centymetr, półtora centymetra głębiej. W poprzednim sezonie sadziłam równo z ziemią, teraz robię to trochę pod ziemią. Zobaczymy, jak wyjdzie. Oprócz tego właśnie pomiędzy to wszystko będę zrzutowo wysiewać sobie sałatę. Mam różne odmiany sałat, więc sobie tak powysiewam. Jest tu też mnóstwo właśnie rzodkiewki. Tej cebuli kupiłam dużo. No i tak jak Wam wspominałam, dla eksperymentu część wysadzę w szklarni, drugą część wysadzę sobie w gruncie na polu i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli uprawialiście sobie u siebie w ogrodzie cebulę, taką ozimą, to piszcie, czy jakąś konkretną odmianę polecacie, jakie macie doświadczenia, na co uważać. Myślę, że ważne jest podlewanie, jeżeli macie w szklarni, a tak to raczej nie ma za bardzo czym się przejmować. O, mogę tylko dopowiedzieć, że u mnie w poprzednim sezonie tak zimą kilka cebul zniknęło. Tylko tyle Wam mogę powiedzieć, więc trzeba uważać na szkodniki. No ale to jak ze wszystkim jest ryzyko. Ja w zasadzie staram się wysadzić lub wysiać całą szklarnię poplonem jadalnym, ale jeżeli Wy tego nie robicie, bo na przykład nie potrzebujecie, to polecam mimo wszystko coś zasiać w szklarni, żeby trochę nawieść tą glebę, nie pozostawiać jej pustej. I pamiętajcie, że również w zimie należy podlewać ziemię w szklarni, aby jej nie przesuszyć. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Dziękuję za to, że jesteście. Trzymajcie się ciepło. Cześć, do zobaczenia.